Skoro zrobiłem recenzję drugiej części King Konga oryginalnego, sądzę, że trzeba też zrobić, po prostu trzeba zrobić recenzję oryginalnego filmu. Nie remake'u, nie sequela, oryginału znanego. Przede wszystkim, jeżeli wydaje się, że ten oryginał i film Petera Jacksona to jedno i to samo, to jest się w błędzie, ponieważ ten film to prawie zupełnie, zupełnie coś innego. Bardzo się tutaj ten film różni. Postaram się, aby w tym filmie nie było spoilerów, bo może ktoś jeszcze tego filmu nie oglądał. Ale na wstępie powiem, że film zdecydowanie się różni od oryginału. Jest po prostu... Znaczy nie od oryginału, od remake'u mam, mam na myśli. Jest trochę inny. Zmienia się tu mie, mie, zmieniają się tu postacie. Między innymi Jack Driscoll jest, ma trochę inny charakter niż w remake'u. Jest po prostu taki... No i już jakby można powiedzieć, no taki dziwny, inny trochę jest po prostu. Kong, czy on jest taki sam? Również nie. Endero, w ogóle yy, Karl Denham, wszyscy tutaj się różnią. Nie ma żadnej różnicy. Po prostu są inaczej napisane, mają inny charakter, inne, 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 inny charakter po prostu mają. Inaczej są te postacie napisane po prostu. I o to właśnie chodzi w tym filmie. Finałowa scena się nawet trochę różni. Nie ma w ogóle muzyki. Po prostu słychać dźwięk samolotu. Po prostu słychać dźwięk samolotu oraz jak strzelania z tego samolotu. W filmie, nie wiem, również w remake'u Petera Jacksona scena z pociągiem została zastąpiona yy, sceną z autobusem. Nie wiem dlaczego, bo scena z pociągiem yy, się pojawia wiele razy. Znaczy nie, że wiele razy. Po prostu jest, pasuje do tego filmu. I nie wiem dlaczego yy, nie ma jej w remake'u. Również, jak można zauważyć, ten film jest o jakieś... jest dwa razy krótszy niż tamto. Ponieważ ten, tam, ten trwa trzy godziny, a ten trwa tylko półtorej godziny. Jest to spowodowane tym, że Peter Jackson bardzo lubiał tą, ten film i postanowił po prostu zrobić to samo, tylko dodać parę scen, aby bardziej rozwinąć wątki. I to się mu akurat udało, ponieważ w remake'u się pojawia więcej postaci niż tutaj. Poza tym wiele scen, które w oryginale były Jako sceny, które właśnie kręcił Carl De... Jejku, co ja mówię, tak mi się to myli. Wiele scen, które w remake'u są, yy, na przykład scenami, w których Carl Denham kręci sceny, to w tej, o, to w tej części, właściwie w tym oryginale, to, to, jest, to są normalne sceny. Te, które się dzieją, a nie są wyreżyserowane w filmie. Naprawdę. Ten film jest... bardzo się różni. I to nie jest ten sam film. Wiele razy to powtarzam w tej recenzji, ale jeszcze raz powtórzę. To jest prawie zupełnie inny film. Tylko generalnie fabuła jest taka sama. Taka sama fabuła, ale generalnie wszystko jest inne. Postacie. Wszystko w tym filmie jest inne, oprócz fabuły. Bo generalnie tu chodzi o to samo, tylko że w tamtym, w remake'u pojawia się po prostu wiele scen, których nie ma w oryginale. No i ten film jest naprawdę ciekawy. Oczywiście nie, nie jest on zupełnie innym filmem, tak jak remake Dino De Laurentiisa, ale po prostu mogę go nazwać zupełnie innym filmem. Bo po prostu taki jest. Remake jest po prostu oryginalny, a ten film jest filmem wybitnie dobrym. Są w nim niesamowite efekty specjalne, muzyka. Ten film jest świetny. Po prostu świetny i moja ocena to dziewięć na dziesięć. Dziękuję za oglądanie.